Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z tej strony Justyna Kowalcze i akcja Kazimierz na Obcasach. Dziś zabieram Państwa do salonu polskiej marki kosmetycznej Organique. Organique to oczywiście kosmetyki, ale nie kosmetyki standardowe, ale magia, wręcz feria kolorów, barw i zapachów, które rozpieszczają nie tylko skórę, ale również dbają o nasz nastrój. Nie jestem w stanie pokazać Państwu oczywiście wszystkich piękności, śliczności i zapachów, które tutaj znajdziemy, ale ten produkt pokazać muszę koniecznie. To krem nawilżający z rozświetlającymi drobinkami. Krem, który ma w składzie, proszę sobie wyobrazić, kwiat porcelany. Dla mnie rzecz niezwykła. Myślę, że koniecznie trzeba go wypróbować. Organique słynie z rytuałów do kąpieli. Jeden z takich rytuałów mam tutaj dla Państwa, to seria zimowa, przeznaczona dokładnie na ten czas, który teraz mamy. Seria świąteczna, o takim pięknym pudrowym zapachu, nawilżająca i kojąca zmysły. W zestawie między innymi takie produkty jak ciekawa pianka pod prysznic, ale również krem do rąk, masło glicerynowe i body butter. Nie sposób nie wspomnieć o kulach do kąpieli, które są jednym chyba z ulubionych produktów klientek tego salonu. W przeróżnych kolorach, przeróżnych zapachach, zmiękczające skórę, nawilżające, no i oczywiście dające ten kapitalny efekt musującej wody w wannie. Uzupełnieniem rytuałów kąpielowych mogą być świece. I tych świec tutaj wybór jest ogromny. Chciałabym Państwu pokazać świecę z serii Zen Candle, ale również tę z świątecznej edycji. Świece zawierają naturalne składniki, no i oczywiście przecudnie pachną. Ponieważ sezon świąteczny i prezentowy przed nami, chciałabym Państwu pokazać również boksy prezentowe. Sami decydujecie o tym, co w takim boksie się znajdzie, w jakiej cenie będą się tam znajdowały produkty, a Pani tutaj w salonie pięknie zapakuje go właśnie na prezent. O dwóch jeszcze rzeczach Państwu koniecznie muszę opowiedzieć. Po pierwsze, wszystkich kosmetyków tutaj można spróbować. W salonie znajduje się umywalka i po prostu każdy z nich można nałożyć na skórę, powąchać, dotknąć, sprawdzić konsystencję. A druga ciekawa rzecz jest następująca. Salon Organique to salon należący do programu Click and Collect, czyli mogą Państwo zamówić swoje produkty w internecie, a odebrać tutaj w Galerii Kazimierz. Drodzy Państwo, jesień i zima są takim czasem, kiedy koniecznie potrzebujemy podarować sobie odrobinę przyjemności i potem przyjemność zapraszam serdecznie do salonu Organique w Galerii Kazimierz.